Hej, siemano, z tej strony EcunabU, a dzisiaj pogramy sobie w The Hunter.
Parku.
Dzisiaj bez challenge, bo to jest odcinek bezchallenge'owy, bo mamy oczywiście, robimy cztery serie. Jedna z Fortnite'a Challenge i jedna z Fortnite'a, zwykłego, luźnego. Jeszcze The Hunter luźny i The Hunter Challenge. Więc teraz mieliśmy tutaj chwilę temu odgłosy sarny i sobie tam pójdziemy.
Oraz Roblox jeszcze jest.
Ze mną dzisiaj jest Oskar Derso.
Jeszcze Roblox.
A, jeszcze jedna seria z Robloxa, ale to tam w ogóle się nie da robić challenge, więc słabo.
Siemano. No.
Dobra, jakby coś, zawsze friendly content. I tak, i sobie pójdziemy tutaj, bo tutaj były sarenki. Sarna jakaś. I ją uśpimy i zawieziemy do weterynarza.
A nie mówi się family friendly? A nie mówi się family friendly?
Nie wiem.
Tylko friendly content?
Dobra, nie wnikajmy.
Chyba też nie wiem jeszcze. No. Dobra.
Tutaj sobie pójdziemy, bo tutaj była sarna zawgodowy. I sobie możemy tu pójść. Dobra.
Wiesz, gdzie byśmy mogli pójść? Widzisz tam, gdzie idziemy, trochę w prawo idź. Trochę w prawo idź. Co to? Sarna. Ja wabię i idę do niej powoli.
To chodźcie. To chodź, wabić.
I powiedzcie nam, o co chodzi z tym TX na przykład. Bo my totalnie nie wiemy, czy to jest wiek.
Chyba wiek.
<clears throat> No ale TX to co to jest za wiek?
XXL.
<laughs> XXL. To jest rozmiar. Ja. Ile masz lat?
<laughs> Dobra.
XXL. <laughs>
Pamiętajcie, że to jest jakby...
Ej, i nie, weź nie biegnij, nie biegnij, bo ja wabię ją.
Ja idę. To wab, bo ja nic nie słyszę.
No tak, no bo ty tego nie słyszysz.
Dobra. Też sobie może wezmę wabik. I śmieszna piszczałka. Jak takie pająki kiedyś były takie na taką poduszkę i on się naciskało i on skakał.
No.
Podobna <laughs> rzecz. Tylko bez pająka.
Ej, szczerze to ja nie wiem, gdzie ta sarna jest.
Jakby coś prosimy, bo my się aż tak nie znamy na tej grze.
Ej, chodź na te jeziorko tutaj.
I prosimy, aby pisać porady w komentarzach.
Ej, chodź na te jeziorko tutaj, co będzie?
Jeśli na przykład coś nie wychodzi nam na odcinkach albo coś trzeba poprawić, to można po prostu napisać w komentarzach i wtedy postaramy się lepiej dorobić.
Tak. O, tutaj sarna szła. Tutaj sarna szła, bo widzę, że trop mi przysłała moja ta koleżanka.
A to ciekawie.
No tak, moja koleżanka mi trop przysłała, gdzie ostatnio widziano tą sarnę i widziano tropy.
Możesz pokazać, tam jest nasze obozowisko.
Zobaczcie, tam dalej. O, tam jest nasze obozowisko. Tam.
No.
Może lornetką wam pokażę. Dobra, tam jest obozowisko.
Tutaj ta sarna biegła, tutaj, ej, tutaj ta sarna biegła.
Tam daleko. I my stamtąd poszliśmy sobie tak wokół górki przejść.
Słuchaj, idziemy, widzisz, w którą stronę idę nad jezioro. Zobacz, zaznacz sobie to jezioro i idziemy. Widzisz, o które jezioro mi chodzi?
Tak.
Okej, o to idziemy.
Możemy iść sobie 500 metrów. To na easy.
Ale nie jakoś dużo.
No. To może chodź w sarna ostrzega.
O, coś tu... Sarna.
To weź wabik i wab.
To znaczy... <clears throat> Tak, tylko że... Ty też musisz wabić, bo tak to ona przyjdzie do mnie o, i pójdzie... O, widzę, widzę, idzie. Zostaw ją, zostaw ją na razie. O Jezu, ja dziki wabię. O Jezu. Pierwsza zwierzyna, którą zobaczyliśmy dzisiaj. Emocje jak na grzybach.
<laughs> Prawda?
Zaraz pójdziemy nad jezioro.
Dobra, dalej używamy trochę wabików.
Śniadanko. O, jeszcze będzie cicho, gra.
Przepraszamy.
Zaraz do Kurowa jedziemy, także wyłączaj to wszystko.
Chwilę, dobra.
Jedz, ubieraj się,
Dobrze, już jestem.
Dobra, Oskar ma
Teraz
bo wylejesz zaraz.
problemy techniczne. I dobra.
wjechali mi.
Dobra. Oskar, gdzie ty jesteś? A ty, my nie idziemy po tą sarnę?
No idę, ale chłopie, ja nie biegnę. Ja idę na kucaka. Bo to ona już uciekła, jak ty tak idziesz.
Ja idę na kucaka, gościu.
No teraz.
Nie, szedłem.
Bo widzę. Zobaczę na filmie.
Dobra, pójdziemy sobie.
Nie, ta sarna uciekła, bo ty zacząłeś iść w jej stronę.
No, chyba uciekła, nie wiem. Dobra. To już nie idziemy po nią. Nie będziemy jej wieźć do weterynarza. Dobra, tak. Pamiętajcie, aby zostawiać łapki, subiki i dzwoneczkować. I pisać dużo komentarzy, bo pomaga nam to w produkcji filmów.
No.
Dobra, Oskar, gdzie ty? A tam.
Za tobą.
Dobra, nie wnikam.
Słuchaj, dzisiaj polujemy na wszystko.
Ja zawsze jakie śmieszne są te wabiki. Taki proszek wysypujesz. Skana.
No właśnie.
To jest na jelenia, bo pisze der coś tam.
No i to są na jelenie czarnoogoniaste, na inną mapę.
Dobra. Jeszcze mamy coś takiego na lisa.
Mhm. Tak, to jest na lisa, bo słyszę.
No tak. Dobra, my sobie pójdziemy już tam szybciej, bo mam nadzieję, że dzisiaj coś zawieziemy do weterynarza, bo w poprzednim odcinku były żubry.
Słuchaj, bo jak ja widziałem, co ty robisz, tak ty przybliżasz, chłopie, to ty nie przybliżasz sobie nawet tej lunety.
Dobra. Dobra, to może tak.
Scrolla musisz, ale zobacz, co jest scroll.
Jak dojdziemy, to po prostu zobaczymy się ponownie. Dobra, już jesteśmy tutaj i tak. Sobie odznaczę już ten punkt, bo już niepotrzebny. Ale możemy pójść tutaj, bo jest jakaś zagadka.
Ja też.
Czyli tutaj coś jest.
Ej, ja ją mam odblokowaną.
A. Ale można zobaczyć, bo w poprzednim odcinku znaleźliśmy poroże. Więc to chyba była sarna. Było przed...
Nie, po odcinku. Sarna! Ale jest blisko! Stój! S, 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 S.
Teraz...
Sarna, chłopie, tutaj szedł samiec.
Dobra, możemy poczekać.
Przed chwilą tu samiec szedł.
Wiem, bo go wystraszyłem. On zaczął tutaj biec i tam stanął chyba.
Na serio.
Tak, ale to wcześniej go wystraszyłem. Ale to teraz już może stać normalnie.
Stój! Stój! Chłopie, nie biegnij!
Będę go wabił.
Nie biegnij!
Stój, stój, stój. Powabimy go.
Ja idę patrzę jeszcze tutaj na brzeg, bo... Ja miałem tak, że tyle żubów na mnie wybiegło, że musiałem zużyć...
Ja dziękuję.
O kurde. O kurde, mój samiec.
Ile?
Mój samiec. Samiec jest mój. Idź na tą swoją.
Zobaczymy, kto go upoluje.
No nie. Stój! S! S! Tu jest sarna!
Łupnąć jest ustawiony.
Czekaj. To jest ona.
To łupnę.
Poczekaj, bo ja nie wiem, gdzie jest. Nie, bo samca możesz wystraszyć. Nie wiadomo, czy gdzie jest samiec.
Ale typie to jest... Łupać?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Bo ja mam ustawione. Ja mam ustawiona.
Zobaczę.
Jest ustawiona.
Zeskroluj sobie. Do góry scroll sobie. Dobra, 3, 2 i 1. O kurde, za nisko serca.
Dobra, łupem drugi raz, ale nie trafiłem.
Dobra, weźmiesz ją sobie, okej?
Nie ma. Czy dostała? Dobra, pójdziemy zobaczyć,
Raczej dostała na 100%.
czy ten, czy jest, czy...
On tu stał, on tutaj stał, gdzie go widziałem, ale on uciekł.
Tak. Dostał tymi, dostał usypiaczami i zawieziemy go do weterynarza.
Dostała.
Dostała, nie wiem. Dobra.
No dostała, bo to jest ona.
Pójdziemy za nią i możemy zaraz ją zobaczyć. Czy będzie leżeć, czy nie, bo usypiacze akurat działają szybko.
I skutecznie.
Tak. Ale chyba se uciekła, bo już jestem daleko bardzo.
Ale ty idziesz po tropach, czy byle gdzie idziesz?
Po tropach.
No to trop jej, bo tam na pewno jest trop tego.
Fajnie. Tak, jest.
No właśnie.
Leży. Leży, dostała usypiaczami.
No, mówiłem.
To podniosę.
Ty, ale wiesz co się dziwię?
To podnoszę. To podnoszę.
Że ten samiec biegnie do ciebie.
Dobra, podnoszę.
Gdzie ją trafiłem?
Ja trafiłem ją w ciało i ty w ciało.
Koło serca. A ja koło serca, nie?
No, tak. My ją usypiaczami strzelamy ogólnie, aby nie było. Ty, ja miałem większy problem, bo ona stała na dwóch łapach, aby ją trafić, więc problematycznie.
Mhm.
Ocena 0.
Aha, to jest jedynka, tak?
Nie, ocena 0. No, poziom trudności 1.
No.
Samica, waga 21 kg. Poziom, zasięg tropienia 472 metry.
Mhm. Jak 400?
Dobra,
Aha, że tropienia, dobra.
tak. To bierzemy ją, zatwierdź i dobra.
Idź może znajdź jakiś trop.
Dostaliśmy nagrodę pieniężną za ratowanie zwierząt. Zaraz tutaj takiego się podjedzie i weźmie ją.
Dokładnie tak jak wczoraj żubry, ale wczoraj trochę się opóźniło, jakby...
Przyjazd.
Opóźniło się trochę, żeby przyjechać po te żubry. I musieliśmy je od nowa jeszcze uśpić, tego nie ma na filmie, bo no normalnie to trzeba mieć dużą przyczepę, żeby dwa żubry mieć.
A gościu przyjechał z taką małą na lisa. <laughs>
No właśnie. Nie no, może by jeden żubr poszedł, ale nie ma sensu jechać po jednego, później po drugiego.
No właśnie, nie ma sensu w ogóle, bo jeśli tak, to nie ma żadnego w sumie.
Dobra, to tak. Nie wiem. Dobra. A może się ty...
S, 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 S.
Widzisz?
Nie widzę, ale słyszę.
Dobra, to możemy pójść.
No a, bo to ty i... No bo ty idziesz, chłopie, już biegniesz. Ty nie umiesz iść, ty tylko biegniesz, chłopie.
Ty też.
No teraz biegnę, no bo jak ty mnie cały czas godzisz, no to jeszcze idziesz za moją sarną, idziesz za moją sarną, to się nie...
A ty wiesz, że ja idę teraz, a ty cały czas mi nie uciekasz, a ja idę sobie. Jak ty biegasz? Ja idę. Teraz biegam.
Normalnie.
Teraz idę.
No na pewno teraz idziesz.
A, caps lock.
No.
Dobra, nie wnikajmy.
Prędzej.
<laughs>
Musisz sobie tego... Trzeba te kapsloki odbindować jakoś. Bo mnie to wkurza czasami.
No, bo to denerwuje. Bo to denerwuje.
A czemu nie wkurza? No więc dobra.
Denerwuje.
Nie wnikam.
Friendly content. Dobra, nie ma niczego tu. A może się z widzami tepnę tutaj na domek, tutaj, o.
Po co?
Idziemy na jakiś inny zacząć, bo zaraz koniec mapy ci powiem.
Aha.
To chodź do mnie. Pójdźmy tu, dobij do mnie. Szybka podróż.
Dobrze. Bo nie chcemy też, żeby... A tu.
Na górę tam. Zobaczymy sobie na inne zwierzątka.
No, wiem gdzie.
A ja dobrze mówię, że tutaj w tym miejscu są ten zwierzątka w niedźwiedzie? Czy gdzie były?
Nie, a niedźwiedzie na innym rezerwacie były.
O.
<laughs> Teraz tak. Ile masz kasy?
Weźmy sobie tego, Oskar.
Ile masz kasy?
Mało.
Ile?
575.
Ojej. Dobra, to trzeba popolować z miejsca.
Przepraszam, muszę zdjąć na chwilę słuchawki.
Dobrze.
Dobrze, już lepiej chyba. Weźmy tego, kład. I podjedziemy sobie na ten na bok, tam na ten rezerwat, co jest na lewo.
Po co?
Tam na lewo sobie pojedźmy może.
Ale nie ma innego rezerwatu tutaj.
Na lewo nie ma?
Trzeba mapa.
A, to nie jedziemy, bo to mega daleko.
Nie.
To jest ile kilometrów? Właśnie, 3 kilometry, 4. To może się zobaczymy zaraz z widzami.
Dokąd ty?
Tam, w tamtym kierunku dokładnie, tam.
Nie, chłopie.
To nie może, bo
Tam nie ma nowego rezerwatu, chłopie.
tam jest bez rezerwatu.
Tam jest koniec mapy. Tam jest koniec mapy.
O.
Znaczy na te góry się da wejść, ale tam rzadko coś jest.
Dźwięki, dźwięki!
Co to? Co to?
Nie pokazało mi się.
No mi też nie. Ale nie używaj tego, bo to na nic nie działa. Chodź tędy! Ja tu mam, chłopie, tą ambonę.
Oj, spadł mi telefon. Zjechał mi telefon z laptopa.
Ach, jest zapięta. Słuchajcie, jesteśmy poddani kwarantannie wszyscy. Mamy siedzieć w domach, więc nie wychodźcie z domu. Możecie, ale jak z dala od ludzi.
Tak. I myjcie ręce, i myjcie ręce.
Jak najdalej od ludzi. Myjcie ręce codziennie. Myjcie, drogie dzieci, bo pięknie słońce dziś na was świeci.
Tralala. Patrzcie, my mamy dwa w jednym. My mamy dwa w jednym dosłownie. Gra The Hunter i piosenka.
Jeśli chcecie, żebyśmy nagrali teledysk, to napiszcie w komentarzach hashtag teledysk lub hashtag piosenka.
Nie, nie, nie piszcie tak, nie piszcie tak. Piszcie, że nie chcecie.
Piszcie, piszcie tak. Piszcie.
Dobra,
Piszcie to EcunabU, bo będzie miał dużo roboty. <laughs>
<laughs> hej, bo ja tu montuję wszystkie filmy. O Jezus, ktoś mi dzwoni, przepraszam.
Najgorzej. 10. Gra wieloosobowa. Gracze. EcunabU. Ej, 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 ej. Co? Co ty?
Halo?
A, zapomniałem uciszyć mikrofon XD. I dobra, już nic ważnego. <laughs>
Kto dzwonił?
Nie wiem.
Powiedz, że ktoś z twoich przyjaciół.
No tak. Nie, nie z przyjaciół.
O, to dobrze. <laughs> To dobrze.
Ej, Daniel!
Słuchaj, no tu są tak, Daniele, jelenie szlachetne, lisy i dziki najbardziej. Oje, no i dziki.
A co tam śpi?
Nic.
Tu, na polu.
Gdzie? Gdzie? Aha, tutaj wokół trzeba poszukać gdzieś takiej tropów takiego wypoczynku jakby.
No to są tutaj. I nie pokazuję kto.
Trzeba tutaj podejść. Co tu szło? Dzik. Nie, tutaj.
Jeleń szlachetny.
Jeleń szlachetny.
Idziemy za nim.
Idziemy. <clears throat> Ja obecnie jeszcze mam 25 level, ale postaram się wbić szybko 27, żeby mieć wabika.
Patrz co tu jest. Patrz co jest. Czekaj. O tu.
Co? Odchody.
Bardzo stara.
Aha. Dobra, nie, to nie idziemy, to się nie opłaca. Ona gdzieś w nocy szła. Bo to się nazywa łania. To łania gdzieś w nocy szła. Około, nie wiem.
Dobra. Coś, mamy taką mapkę. Tu byliśmy chwilę temu, tutaj tak na dole. W Rynerland. A teraz jesteśmy w Hischenland. Dobra, nie pytajcie, jak ja to czytam.
<clears throat>
To tutaj będzie działał ten.
I powiedzcie, czy dobrze mówię teraz. Nie jesteśmy politeistami.
Inaczej, nie znamy się dobrze na polskim. <laughs>
No. Idzie! Jeleń szlachetny, samiec, wale!
Poczekaj, ja też łupnę.
Uciekał już. Nie. Sorry, ale uciekał.
Ło, jeszcze ode mnie.
Nie dostał od ciebie w ogóle.
Nie.
Dobra, nie wal, nie wal, bo to nie ma sensu.
Idziemy?
Nie ma sensu już. No ja, ale ja go podnoszę. Ja.
No spoko. Ale nie wiadomo, czy leży tym, bo nie wiadomo, czy dostał...
<clears throat> Nie, bo dostał na 100%.
Nie wiadomo, czy dostał nabojami usypiającymi i czy poszedł do snu.
No tak.
Bo jest też możliwość, że długo nam zajmie, więc EcunabU to po prostu skróci. Że dla was to będzie sekunda, a dla nas to będzie, nie wiem, parę minut.
Dobra, to zaraz się widzimy po prostu.
Ale poczekaj, zobaczymy jaki będzie trop farby do ściany.
Tak, bo on dostał tymi ile usypiaczy wypadło.
O ja, o nie, o Jezus, o Jezus, o Jezus. Ale małe.
Dobra, pójdziemy sobie.
No i szczerze, to dobrze to utnij to.
Bardzo dużo tych wypadło. Bardzo dużo wypadło tych usypiaczy, więc może nie położyć się do snu.
Dostał jeszcze tu od kogoś.
Po prostu. Ale jelenie szlachetne są właśnie pod ochroną. I co on zawrócił?
<clears throat> Ale nie, bo miał... Nie.
No bo w tą teraz idzie ślad. Ej, lol. Ślady są ustawione w tym kierunku, a idzie w tym.
Aha, bo on wtedy szedł w tamtą stronę. On wtedy szedł. Ale tutaj jest trup wiesz czego.
A. To Oskar idzie za dobrymi tropami, ja za złymi. Dobra, to się może widzimy, jak dojdziemy do niego. To zaraz.
No. No.
Dobrze, już jesteśmy i znaleźliśmy tego jelenia, a tam dziki są, to zaraz pójdziemy. To pokażę, zobaczcie jaki jeleń.
Zobaczcie, jaki ładny jeleń.
Pokażę wam z lornetki nawet. Oskar, przesuń się.
To jest, ale ja go podnoszę. Ale to jest pierwszy chyba...
Tak, zobaczcie. O, tam są chadziki. Czy co?
No czemu?
Jezu. Kliknął się.
Co ty zrobiłeś?
Jezus.
No i teraz chłopie mi premię obcięli.
Jak premię.
Minus mam... Minus 7000.
Co?
Musiałem jelenia szlachetnego ten złapać.
Dobra.
Co ty zrobiłeś?
Chociaż widzowie zobaczą, ale będziemy się widzieć za chwilę totalnie. Jak zobaczy, zaraz się widzimy i dojdziemy do tych dzików. Hej, siemano, a w sumie czemu się od nowa witam? Dobra, jesteśmy i tutaj był dźwięk sarny. Oskar teraz ma zero kasy, bo mu bo miał misję i mu usunęło teraz wszystką kasę. Można zobaczyć na filmie, że naciskałem na dźwięk, ale dobra.
Bo questa miałem zrobić. Tak, ale trzeba odejść. Bo jak piszę zbierz zwierzę,
Zarobimy. Spokojnie zarobimy, więc...
ja muszę jeszcze jednego zwierzaka chyba uśpić i będę miał 26 level. Ale nie jestem pewny.
Czy jednego, czy dwa.
A wiesz, ile tylko dostałem za to? Zobaczysz na filmie.
100.
Dostałem tylko 121.
A gdzie ja trafiłem?
I 16 PD. W ciało.
Bo nie wiem, celowałem w serduszko, ale
Bo on celował tam przy serduszku, bo wtedy najszybciej działają te właśnie usypiacze.
zniosło mi. No.
Co? Ile tu dropu? A, bo to pije. Dobra, lis rudy.
Co tu piję? Jelenie?
Rudy, rudy lis. Oj.
Co ty?
Dalej mnie denerwuje ten <laughs> klawisz.
Naucz się grać w tą grę. Naucz się grać w tą grę.
<laughs> Duże. Dobra. Zobaczymy jeszcze tego lisa.
Chłopie.
Czy nie uciekł? Czy jest? Musimy jeszcze do niego strzelić usypiaczami.
Na pewno uciekł, one są takie wrażliwe.
Przepraszam. Dobra, przepraszam, musiałem kichnąć.
Ja Jezusku.
Dobra. Weźmiemy...
Sorry, mam 500. Sorry, mam 500 za tego jelenia tylko. O, samiec.
Ej, kolej.
Biorę tego samca.
Co to? A to idź. Ja to tutaj pójdę.
Sarna. I zobacz tego lisa, bo on może nie uciekł, ale w to wątpię trochę.
Tak, ale są małe i ciężko złapać.
No, ja w ogóle się ciężko wypatruję w wodzie.
A on ma legowisko w krzakach. Dobra. Na dzisiaj to chyba już będzie wszystko.
Czemu?
Dobra. Więc tak. Subskrybujcie, lajkujcie, uderzajcie w dzwony. No i cześć!
Siema.
Dobra, już był koniec filmu, ale chciałem tylko coś powiedzieć. Oskar naprawdę stracił całą kasę. To żadne pranki nie są. I możecie go wesprzeć lajkami i subskrypcjami. Więc zostawiajcie szybko lajka, to może uratujecie jego kasę.
Jeśli będę miał kanał, to wbijcie.
Więc cześć.
Możliwe.
Już teraz na poważnie.